Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
02 now 2022, 16:18 pm. Wgniecenia lub wgniecenia na samochodzie zawsze wyglądają źle i sprawiają, że pojazd traci na wartości. Ich naprawa jest dobra, ale może być kosztowna. Jeśli jednak masz nowoczesny samochód, a wgniecenia nie są zbyt poważne, prawdopodobnie możesz je usunąć bez większych trudności. Nie wszystkie wgniecenia w samochodzie są na tyle poważne, aby wymagały naprawy przez profesjonalistę, niektóre można naprawić, jeśli masz czas i cierpliwość, aby wykonać tę pracę. Istnieje wiele sposobów na samodzielne usunięcie wgnieceń. Oto 4 skuteczne sposoby na usunięcie wgnieceń z samochodu. 1. Naprawa za pomocą bomby do kąpieli. Ta metoda sprawdzi się w przypadku dużych, płytkich otworów w płaskiej powierzchni, takiej jak maska lub drzwi. Użyj pompki do toalety, aby usunąć wgniecenia i uzyskać najlepsze rezultaty. Zwilż powierzchnię ssącą niewielką ilością wody, a następnie dociśnij ją do wgniecenia. Odciągnij i powtórz proces pod kilkoma kątami, jeśli wgłębienie jest duże. 2. Użyj suchego lodu. Jest to skuteczny sposób, jeśli wgniecenie jest średniej wielkości. Umieść kawałek suchego lodu z pęsetą na obszarze i pozostaw go na nie więcej niż minutę. Usuń go, a wgłębienie prawdopodobnie wyjdzie i wyrówna się z powierzchnią. Być może trzeba będzie spróbować kilka razy. Nie zapomnij założyć rękawiczek i okularów ochronnych, ponieważ dotykanie gołą skórą może spowodować obrażenia przypominające oparzenia. 3. Wyciąganie za pomocą wyciągaczy do wgnieceń z klejem. Wybierz zakładkę do usuwania, która pasuje do rozmiaru wgniecenia lub jest od niego większa. Nałóż klej na wypustkę i szybko umieść ją na środku uszkodzonego obszaru. Odczekaj chwilę, aż klej stwardnieje. Teraz umieść narzędzie do wyciągania na zakładce i obracaj pokrętłem, aż wgniecenie zniknie. Po zastosowaniu tego systemu konieczne będzie woskowanie pojazdu, ponieważ klej może spowodować niewielkie uszkodzenia karoserii. Możesz być zainteresowany.